A więc z nami Adam Waczyński, zawodnik Trefla Sopot. Adam, rozpoczęliście znakomicie, w pewnym momencie wygrywaliście już nawet różnicą 16 punktów. Coś się jednak stało w drugiej kwarcie, że to AZS złapał drugi oddech. Dlaczego tak się stało?
No, na pewno mieli znakomitą skuteczność, tym trzymali się właściwie w grze. My graliśmy słabą obronę, nie ukrywajmy, nie spełniliśmy na pewno założeń przedmeczowych, ale o tym będziemy na pewno rozmawiali za parę dni. Cóż, przegraliśmy, dosyć dotkliwa porażka, bo właściwie większość meczu wygrywaliśmy.
W końcówce było naprawdę emocjonująco i nerwowo. Dlaczego tak się stało? Dlaczego tę piłkę straciliście? Co powiedział wam trener na ławce rezerwowych i dlaczego nie zrealizowaliście jego założenia?
Znaczy, akcja była wykonana poprawnie, tylko ostateczne podanie było złe. No, cóż powiedzieć, no, ostatnią akcją się nie przegrywa meczu, powinniśmy to zakończyć dużo, dużo szybciej, ale no, AZS wykazał się większą rutyną i zwyciężyli ten mecz.
Dziękujemy bardzo. Adam Waczyński był naszym rozmówcą.